Uwaga, to, co się teraz dzieje, jest naprawdę przerażające i nienormalne. Informacja w szczególności do osób, które mają zwierzęta, a jeżeli nie macie, to możecie ten film wysłać komuś, aby po prostu uważać. O tym kiedyś było głośno, ale znowu to wraca. Na ulicach rozrzucone są trujące kiełbaski, w których między innymi jest trutka na szczury albo gwoździe. Jedna kobieta z Krakowa była ze swoim psem na spacerze i złapał taką kiełbaskę. Na szczęście, z tego co wiem, nie pogryzł jej i nic się nie stało, ale na przykład jeżeli wasz zwierzak by to zjadł, to mogłoby się to źle skończyć. O tym kiedyś było bardzo głośno i jak widać, znowu to wraca, dlatego w szczególności na przykład jeżeli idziecie z psem na spacer, to uważajcie na to, co bierze do pyszczka, bo z tego co wiem, takich przypadków jest coraz więcej i wy też tego bez żadnych rękawiczek nie podnoście. Naprawdę nie wiem, co ludzie mają w głowach, po prostu uważajcie.